To jest podcast Po ludzku o B H P.
Witam wszystkich w nowym odcinku podcastu Po ludzku o B H P. Ten odcinek będzie troszkę nietypowy, ponieważ po pierwsze będę tylko ja, nie będzie żadnego gościa, a po drugie będzie to taki odcinek trochę podsumowujący, a trochę pokazujący, w którą stronę będziemy jako podcast sobie tam płynęli po tych naszych B H P-owskich morzach. Odcinek ten będzie składał się z trzech części. W pierwszej podsumujemy nasz ostatni cykl, czyli B H P na wakacjach. W drugiej części opowiem Wam o moich planach na najbliższe miesiące oraz w trzeciej części zadam Wam bardzo ważne pytanie dotyczące no, przyszłości działania podcastu Po ludzku o B H P. A, nieźle zabrzmiało. Mam nadzieję, że udało mi się Was zainteresować. Tuż po krótkiej zapowiedzi zapraszam do odsłuchania odcinka.
B H P fajne jest!
No dobrze, tak jak powiedziałem, w pierwszej części podsumujemy sobie e, nasz cykl, czyli B H P na wakacjach. No, jak podsumowanie, to musimy podać parę liczb, a raczej, a raczej parę cyfr. Po pierwsze, odcinków w okresie ukazało się dziewięć. Rozrzut tematyczny <laughs> był naprawdę duży. Zaczęliśmy o odcinku na temat rolnictwa, ale w międzyczasie poruszyliśmy takie tematy jak bezpieczeństwo na szlaku, bezpieczeństwo nad wodą, bezpieczeństwo również w czasie imprez masowych i tak dalej, i tak dalej. Zakończyliśmy ten cykl zeszłotygodniowym poleceniem książek, które B H P-owiec może na leżaku sobie przeczytać. I były to książki biznesowe dzięki Pawłowi. Myślę, że świetne propozycje na końcówkę lata do zrealizowania. Idąc dalej, jeśli chodzi o podsumowania, najpopularniejszym odcinkiem był odcinek numer osiemdziesiąt trzy, w którym rozmawiałem z moim gościem na temat bezpieczeństwa na górskich szlakach. Jeśli chodzi zaś o wersję audio, a tu informację pobrałem ze Spotify'a, to najpopularniejszym odcinkiem był odcinek osiemdziesiąt dziewięć, w którym rozmawialiśmy na temat bezpieczeństwa w czasie imprez masowych. Czyli te dwa odcinki, bezpieczeństwo w górach oraz imprezy masowe, były dla Was jako dla oglądaczo-słuchaczy najpopularniejszymi i najczęściej odtwarzanymi odcinkami z cyklu B H P na wakacjach. Idąc dalej, jeśli chodzi o podsumowania, No, tu odcinki ukazywały się w regularnych tygodniowych odstępach. Nadal trzymałem się środy jako dnia, kiedy te odcinki się, się pokazywały. Duża zmiana przede wszystkim była w tym, że treść tych odcinków, a raczej tematy, które były dla nich wybrane, były zdecydowanie luźniejsze. One nie dotyczyły tego twardego B H P-u, którym charakteryzowały się moje wcześniejsze rozmowy. No bo tak jak powiedziałem, no, bezpieczeństwo na pielgrzymkach czy bezpieczeństwo w górach były tematami, które mogły dotyczyć szerszą gamę osób, a nie tylko naszą branżę, czyli naszą stricte B H P-owską. Co ciekawe i jestem z tego niezwykle dumny, pojawił się też pierwszy reportaż, tak? Tutaj właśnie mówimy o reportażu i to dwuczęściowym. I on jako jedyny ukazał się we wtorek i w czwartek, który mówił o bezpieczeństwie na, w czasie obozu harcerskiego, gdzie mój przewodnik Klaudiusz opowiedział mi, w jaki sposób bezpiecznie można wysyłać dzieciaki na obóz harcerski. Ja z tego reportażu jestem bardzo dumny, bardzo mi się podoba ten kierunek, gdzie wyszedłem z tego mojego bezpiecznego biura i udałem się w teren. Oczywiście względy techniczne, mnóstwo do poprawy, ale powiem wam, ile miałem z tym frajdy, naprawdę jest to fajny kierunek i mam nadzieję, że jeszcze nie jeden taki reportaż uda mi się nagrać. No właśnie, ale w kwestii czy to nagrywania reportaży, czy w ogóle kierunku, to powiedzcie mi, czy to była dobra droga, czy dokonałem właściwego wyboru, czy wybierając na wakacyjny czas takie trochę luźniejsze, ogólniejsze tematy, czy to jest, to jest trafne, czy to jest naprawdę dobry, dobry kierunek. No bo podcast ma być dla was, ma dostarczać wam radochy, przyjemności, a także eksperckiej wiedzy. Jeżeli to nie był najlepszy kierunek, napiszcie mi to w komentarzach, napiszcie mi to w wiadomości prywatnej, czy też wyślijcie, wyślijcie maila po ludzku o b h p małpa gmail kropka com. Jak najbardziej pozbieram te wasze informacje, żeby wyciągnąć wnioski na przyszłość.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
Dobra, podsumowaliśmy sobie naszą akcję. Teraz może trochę o przyszłości. Mianowicie od września chciałem zmienić trochę sposób pokazywania podcastu Po ludzku o B H P. Bo od września robię tak samo, ale jednak lepiej. Już wyjaśnię, o co chodzi. Od września bowiem będę działał według określonego wcześniej planu. To znaczy pojawią się tak zwane miesiące tematyczne. Już teraz mogę powiedzieć, że we wrześniu takim głównym tematem będzie odpowiedzialność osób kierujących pracownikami oraz wpleciemy do tego tematy związane z mentoringiem, a w szczególności mentoringiem w działach B H P.
Poopowiadamy o, trochę o podstawach, pokażemy, czy mentoring w B H P w ogóle ma sens. Dobra, czyli mamy wybrany jakiś temat. E, odcinki będą ukazywały się regularnie, uwaga, co tydzień, czyli wracamy do formuły cotygodniowych odcinków. Nadal to będą wywiady. Nadal mam świetnych gości, z którymi chętnie rozmawiam, z którymi dzielimy się wspólnie, wspólnie wiedzą. Zaplanowanych takich cykli mam dokładnie trzy no, do końca, do końca roku, ale i tu jest dla Was, moi drodzy, informacja, jeżeli chcielibyście poruszyć jakiś temat, no to jak najbardziej dajcie mi znać, czy znowu w mailu, w wiadomości prywatnej, czy też wysyłając jakiś komentarz i podsyłając jakiś temat, który byłby dla Was interesujący. Wtedy ja pozbieram, poszukam jakiejś osoby do, do wywiadu i kto wie, czy kolejny miesiąc nie będzie na przykład tak zwanym waszym miesiącem. I to jest taki plan na przyszły, na przyszły miesiąc. Myślę, że będzie to bardziej czytelne. Już na początku miesiąca będziecie wiedzieli, o czym będą kolejne odcinki. Ba, będziecie wiedzieli, kto w kolejnych odcinkach wystąpi, kiedy można spodziewać się danego, e, danego wywiadu. I jeżeli już tam wcześniej sobie zaznaczyć, żeby broń Boże taki odcinek wam gdzieś nie umknął albo nie przeleciał.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
I trzeci temat, który w tym krótkim podsumowaniu dzisiaj zostanie rozwinięty, to temat Patronite'a. Dla wszystkich tych, którzy nie wiedzą, czym jest serwis Patronite, to jest taka platforma, która wspiera twórców cyfrowych, czy to podcasterów, czy twórców jakichś blogów, czy ogólnie kanałów edukacyjnych, które dzięki takiemu wsparciu mogą otrzymać regularne, finansowe, comiesięczne wsparcie od swoich patronów, od swoich odbiorców. W zamian za to patroni, bo tak się nazywają właśnie ci odbiorcy, otrzymują coś ekstra. Na przykład wcześniejszy dostęp do treści czy najnowszych odcinków, jakieś ekstra wiadomości, możliwość współdecydowania o tematach, czy też na przykład możliwość spotkania się na żywo z twórcą danego wydarzenia. I dlaczego ja was o to pytam? Ponieważ już dość długo zastanawiam się, czy nie uruchomić swojego profilu właśnie w Patronite. Ja osobiście widzę ogromny potencjał w podcaście Po ludzku o B H P i jak doskonale wiecie, na chwilę obecną łączę prowadzenie jednoosobowej działalności gospodarczej z nagrywaniem kolejnych odcinków podcastu Po ludzku o B H P.
I mimo że jestem bardzo dumny z tego mojego podcastowego dziecka, to wiem, że można go robić lepiej. I właśnie w tym robieniu lepiej mogliby mnie wesprzeć właśnie patroni w serwisu Patronite. No bo dzięki takiemu wsparciu mógłbym zainwestować w lepszy sprzęt dla gości oraz w różnego rodzaju dodatkowe programy, które pomogłyby i ulepszyłyby samo nagrywanie podcastu Po ludzku o B H P. Mógłbym podzlecać obrabianie odcinków podcastu osobom, które znają się na tym lepiej, robią to szybciej i sprawniej. Zdecydowanie ta część techniczna jest bardzo mocno pracochłonna, no i przyznaję, nie jest moją ulubioną częścią, a gdybym miał taką możliwość podzlecenia takiej, takiej obróbki, wtedy miałbym czas na skupienie się na realizacji kolejnych ciekawych rozmów, na wyszukiwanie ciekawych tematów, czy też wyszukiwanie odpowiednich gości do tychże, tychże tematów. Na pewno wsparcie pozwoliłoby na przykład wynająć jakieś studio nagraniowe. Ja nagrywam w domu i co jest spoko, ale powolutku zaczyna mi być tu już troszkę ciasnawo. Moim w ogóle takim marzeniem jest wybudowanie takiego studia, gdzie mógłby powstawać podcast, ale zarazem byłaby to też taka platforma, gdzie mogliby się zgłaszać młodzi twórcy, którzy chcieliby wystartować z, z jakimś swoim nowym projektem. Co jeszcze? Albo jakie pomysły? No, wsparcie pozwoliłoby mi zaangażować też inne osoby do rozwoju, a raczej współtworzenia podcastu Po ludzku o B H P. Jestem ogromnym zwolennikiem współpracy i możliwość zaangażowania moich kolegów, świetnych swoją drogą, kolegów z branży, do współtworzenia byłoby super pomysłem. No bo idąc śladem Dariusza Rosiaka, no wyobraźcie sobie, że co tygodniowo pojawia się, nie wiem, felieton jakiegoś eksperta z naszej dziedziny, albo mamy taki regularny kącik porad prawnych, gdzie jakiś inspektor pracy mógłby odpowiadać na jakieś trudne pytania. No pomysłów jest naprawdę, naprawdę wiele, ale no to wszystko niestety, moi drodzy, kosztuje. No i najważniejsze, o czym chciałem też powiedzieć, to to, że wspólnie otworzylibyśmy taką podcastową społeczność, która miałaby realny wpływ na powstawanie kolejnych odcinków. Byłaby jego częścią. Nie od dziś mówię, że podcast ma być dla was. On ma rozwiązywać wasze problemy, on ma skupiać się na tematach, które wy zaproponujecie. Wspólnie moglibyśmy razem utworzyć coś naprawdę bardzo dobrego. Pomóc też innym osobom z naszej, z naszej branży.
Oczywiście społeczność miałaby dostęp do, do dodatkowych informacji, do dodatkowych materiałów. Moglibyśmy, nie wiem, no zorganizować na przykład spotkanie na żywo, czy też już wybiegam jakąś konferencję, która dotyczyłaby stricte naszej społeczności. No pomysłów znowu jest mnóstwo, ale do tego trzeba zaangażowania przede wszystkim, no i pewnie trochę pieniędzy, żeby to wszystko można było pchnąć do przodu i wprowadzić na ten jeszcze wyższy level.
To jest podcast Po ludzku o B H P.
No i tak jak powiedziałem, pytanie mam teraz do Was, moi drodzy słuchacze. Co w ogóle sądzicie o takiej formie wspierania twórców? Czy uważacie, że pomysł z Patronite'em to jest element do rozważenia, czy raczej w ogóle nad czymś takim się nie zastanawialiście? Czy uważacie, że to jest dobry pomysł? Czy bylibyście gotowi przeznaczyć miesięcznie pewną kwotę pieniędzy na regularne wsparcie podcastu Po ludzku o B H P? Czego oczekiwalibyście w zamian jako patroni? Czy to jest wpływu na kształt podcastu, czy jakichś spotkań, czy ekstra materiałów, czy może rozwiązania jakichś waszych wewnętrznych, r-, takich zawodowych problemów? Ogromnie jestem ciekawy waszych opinii. Wysyłajcie komentarze, wysyłajcie maile, ślijcie wiadomości prywatne. Wszystkie je przeczytam. Jestem pewny, że wyciągnę z tego odpowiednie wnioski. No dobrze, to tyle w dzisiejszym odcinku. Podsumowaliśmy sobie cykl B H P na wakacjach. Chciałbym od Was otrzymać informację, czy powinienem kontynuować go w takiej formie, czy ta forma Wam naprawdę się spodobała, czy wprost przeciwnie, nie powinienem się rozdrabniać na takie, takie rzeczy, a skupić się na faktycznie ważnych rzeczach, takich konkretach, jeśli chodzi o branżę B H P. Pokazałem Wam, jak będą wyglądały najbliższe miesiące, jeśli chodzi o podcast, tak? Czyli cykle tematyczne z konkretnymi tematami, z rozpisaniem tego cyklu na początku miesiąca, żebyście wiedzieli, o czym dany miesiąc będzie. No i na koniec zapytałem Was o no, Patronite. Co o tym sądzicie? Czy bylibyście w stanie wesprzeć mnie? Czy w ogóle mam pójść w tą stronę? Czy to jest dobra droga, droga podcastu Po ludzku o B H P? Jak już powiedziałem, czekam z niecierpliwością na wszystkie wasze informacje, wszystkie wasze wiadomości, komentarze czy też maile. Po ludzku o B H P małpa gmail kropka com dla przypomnienia mail. Znajdziecie mnie na LinkedInie, na Facebooku i na Instagramie. Jak najbardziej tam informacje możecie do mnie wysyłać.
Tymczasem cieszcie się jeszcze końcówką lata, cieszcie się fajną pogodą i do usłyszenia w najbliższą środę w nowym odcinku podcastu Po ludzku o B H P w jego nowej odsłonie. Trzymajcie się cieplutko, bezpieczności. Na razie.
Jeśli masz jakieś pytania albo jest temat, o którym chciałbyś usłyszeć w podcaście, to napisz na adres poludzkuobhp małpa gmail kropka com.